Siemanko, kamera mi się wywróciła. Dzisiaj przegląd nowej Lego gazetki. Tak, z mandaloriańskim wojownikiem. Ok. Co my tu mamy? Tak, zaraz do saszetki przejdziemy. Cena jedyne, widać to? Tak. dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Mamy tu jeszcze kartę. O nie. Ta karta jest na pół przecięta. No trudno. Reklamacja. Jak to się stanęło? Nie wiem. Widzicie? Karta jest na pół przecięta. Ach, szkoda. A, to co tam po tej karcie. Dobra, co my tu mamy w środku? Komiks. Plakaty. Mogłem trafić, kurde, tego. Szkoda. Tego bym wolał. Komiks dalej. Dalej komiks. Może tak wam to pokażę. Komiks. Komiks. Kurde, dużo tego komiksu. Dalej komiks. Komiks, plakaty piękne. Komiks. Ciągle ino komiks. Dobrze, nie ma reklam. Komiks, bo to komiks. Komiks, komiks. Komiks. I w następnym komiksie, kurde, Chewbacca. Tu jest reklama i tu reklama Ninjago. Fajnie, podoba mi się. Teraz przejdziemy sobie do minifigurki. Odkładamy na bok. Tak. Poskładamy ją sobie. Otworzę to. Dam radę. Mandaloriański wojownik. Jak go złożyć? Na pewno tak. Czarna główka. Tu musi mieć plecak rakietowy, odrzutowy. Czarna główka. Tak, hełm. Czarna główka, bo chyba w serialu to nie wiadomo, kto to był, nie? Co, co sądzicie? Chyba ja. I dwie, dwa pistolety niczym Lara Croft, <laughs> albo nie wiem, Max Payne. Nie no. O, tak się prezentuje. Wyostrzymy sobie, wyostrzy się. Wyostrzyło się pięknie, kurde, nadrukowane wszystko. Nóżki nadrukowane, klata, skafander. Piękny, piękny. Dobra, wam jak się podobało?
To standardowo. Standardowo łapeczka w górę. Komentarz, subskrypcja, co tam chcecie i hej, cześć, na razie. Pa, pa.